Witajcie moi kochani, witam Was w moim kosmosie, z tej strony Klaudia. Witam Was serdecznie i gorąco w kolejnej kamerce w kosmicznej świadomości. Witajcie kochani, znowu w pokoju, tak, znowu w pokoju nagrywam. Coś ta wiosna nie chce przyjść. Wczoraj gradziło, w ogóle deszcze, deszcz będzie chyba padać do niedzieli. U Was w Polsce chyba jest to samo. Jakoś ta wiosna, kurczę, za niedługo lato, a tutaj... Ale spoko, wiadomo, potrzebujemy też wody, tak, potrzebujemy tego wszystkiego dla naszej kochanej natury i mamy ziemi, tak, także jest okej. Ale niech już słoneczko i ciepełko przychodzi, tak, wysyłajmy tą intencję. Proszę, <laughs> proszę, proszę. Słuchajcie, kochani, w dzisiejszej kamerce będę sobie gadać trochę na temat challenge'u, który zrobiłam sobie z Jolką, tak, challenge dla odważnych i dla tych, którzy dbają o swoje zdrowie i chcą długo żyć, długo i szczęśliwie. W zdrowiu, oczywiście, tak, w zdrowiu. I o tym w sumie będę gadać. Chyba kamerka będzie dość krótka, no bo ileż można gadać, tak. Także zapraszam Was serdecznie do posłuchania. Więc moi cudowni, oczywiście jak zwykle dziękuję z całego serducha, że tutaj ze mną jesteście. Dla tych, którzy są nowi, dziękuję, że zasubskrybowaliście mój kosmos. Dla tych, którzy jeszcze tego nie zrobili, zachęcam Was, byście to zrobili. Why not? A dla tych, którzy są tutaj ze mną już od dłuższego czasu, dziękuję, jeszcze raz dziękuję, że tutaj sobie ze mną jesteście. I oczywiście mnóstwo wysyłam w Waszą stronę mnóstwo pozytywnej energii. Tak, łapcie, kochani, łapcie. Niech się dzieje jak najpiękniej dla nas wszystkich. U mnie się zaczyna dziać. Tak jak się poczyściło, tak się zaczyna dziać pięknie, słuchajcie. Ale nie będę na ten temat gadać, może nagram osobny filmik. Tak. I tak, powiem Wam, to tak na wstępie dodam. Zanim przejdę do tematu, to w sumie będzie połączone chyba. <laughs> Poszłam ostatnio do nowej klientki, słuchajcie, która praktycznie nic nie potrzebowała. Tam potrzebowała tylko, mają te niektóre babcie takie, to się nazywa commode, takie przenośne toalety, nie? Że trzeba tam po prostu opróżnić czy coś, no nieważne, nie? Nie będę Wam tutaj gadać na takie tematy. <laughs> I w sumie tylko to musiałam dla niej zrobić. I ona do mnie mówi, czy ty wiesz, ile ja mam lat? Mówię do niej, no nie wiem, nie sprawdzałam. Jakoś tak nie interesowało mnie to, nie? Ile kobitka ma lat. Ona mówi do mnie 100 lat. Mówię do niej, nie wierzę. Po prostu słuchajcie, kobietka Miała naprawdę, ma 100 lat, nie miała, bo to ma 100 lat kobieta. Wygląda, ja bym jej dała może z 80. Ja po prostu ją zobaczyłam, oczy mi wyszły na wierzch i od razu się jej spytałam, jaki jest twój sekret? Bo tak porównując sobie te moje babeczki, które mają, nie wiem, 88, 90 i są po prostu takie już schorowane i tak mówię, kurczę, a tutaj taka stówa sobie chodzi, jeszcze mózg pracuje, jest w stanie ze mną rozmawiać, jest w stanie wracać do przyszłości. Ona mi opowiadała swoje w ogóle jakieś historie, mówię, wow. No i bardzo aktywna była z tego, co mówiła, tańczyła, też chyba była jakąś tam policjantką, ale nieważne. Mówi, że była aktywna, że nie jadała w ogóle rzeczy na mieście, robiła wszystko swoje, gotowane jedzenie, nie piła alkoholu, czy tam powiedziała, że raz na jakiś czas sobie coś tam sobie wypiła, nie paliła, ogólnie zdrowo się odżywiała, nie? I też taka wyglądała, że jest po prostu pozytywna kobieta, nie? Mówię, no kurde, no. Ale czy ja chcę dożyć stówę? No nie wiem. Czy stówę dożyć w tym jednym ciele, w tym jednym życiu? Zobaczymy, zobaczymy. Ale na pewno w zdrowiu, nie? Na pewno chcę dożyć 90, 80, stówy w zdrowiu, słuchajcie, w zdrowiu. I tak, przechodząc do tematu, słuchajcie. Już nawet nie wiem, który to był filmik, gdzie wspominałam, że po prostu zjadłam tą pizzę i tak źle się czułam, że 4 godziny ja po prostu miałam wycięte z życia, gdzie leżałam na łóżku, nie byłam w stanie się podnieść, nie byłam w stanie nic zrobić, bo organizm to trawił i trawił i pochłaniał moją energię, a ja jak ten zombiak na tym łóżku leżałam z tym telefonem, kurde. I w tamtym momencie powiedziałam sobie dość. Zobaczcie, jak można naprawdę szybko zmienić zdanie. Wystarczy zaobserwować swoje ciało, wystarczy go posłuchać i przyjrzeć się, jak ja się czuję po tym jedzeniu, czy ono mi służy, no i wybrać świadomie. Słuchajcie, to jest ten czas, gdzie naprawdę wybierajmy świadomie to, co wkładamy do swojego organizmu. I wtedy powiedziałam, że już kończę z takimi ciężkimi potrawami. To było właśnie, kiedy zobaczyłam od tej Pawlikowskiej, co ona je w ciągu dnia. A później podkusiło mnie, żeby posłuchać jeszcze jej jednego i to w sumie na tych dwóch, słuchajcie, na tych dwóch jej filmikach się skończyło. Wzięłam to, co było mi potrzebne, nie?
Jak przestać niezdrowo jeść. I patrząc na mnie, to już ja Wam wspominałam, co ja mniej więcej zjadam w ciągu dnia. To naprawdę nie są niezdrowe rzeczy. Tu jak się wprowadziłam, to trochę bardziej sobie poleciałam z jakimiś tam pizzami, o tu jakiegoś loda zjadłam ze sklepu, nie? A tam jak zobaczyłam tą fruktozę, fruktozoglukozowa, coś tam, coś tam, mówię, no nie, że ja nie zobaczyłam tego składu. A zawsze, zawsze patrzę, co tam się z tyłu znajduje, nie? I jak po prostu posłuchałam tego jej wykładu o tym, jak ona mówiła o tych bakteriach, o tym całym mikrobiomie, o tym, jak karmimy te niedobre bakterie właśnie takim przetworzonym jedzeniem, cukrem i jest później coraz mniej tych dobrych bakterii i nasz organizm po prostu staje się jedną wielką katastrofą, jest coraz więcej chorób, organy są wyniszczane. Po prostu słuchając tego, to mi tak otworzyło oczy, słuchajcie, mimo tego, że ja wiedziałam o tych bakteriach, tak, że są dobre i złe bakterie i że jedząc niezdrowe jedzenie, no to wiadomo, dokarmiamy te złe bakterie, które nam szkodzą, tak. I to, jak to też jest bardzo dużo na ten temat, gdzie po prostu jelita to jest nasz drugi mózg, tak? I w momencie, gdy mamy większość tych złych bakterii, tak, one wysyłają sygnał, ja chcę cukru, ja chcę zjeść coś niezdrowego, nie? I to wcale nie jesteśmy wtedy my. I to się tak już zaczynało pomału dziać, słuchajcie. U mnie, gdzie ja już miałam taką, zaczynała się wkradać taka potrzeba na cukier, nie? I już mówię, kurde, przecież już było tak dobrze, ja już nie jadałam cukru, robiłam sobie jakieś tam swoje właśnie pyszności, tak, z tym etyrolem, etyrol, jakoś tak. I nie czułam takiej potrzeby, a tutaj nagle jestem w sklepie jakiegoś batonika, nie? Tak po prostu na takiej nieświadomce, bo czułam aż taki, że ja muszę to zjeść. I powiedziałam dość i po prostu podesłałam to Joli, słuchajcie. To mi tak otworzyło oczy. Ja nawet nie wiem, kiedy to było. To chyba jakoś było tydzień temu, półtorej tygodnia temu, coś w tym stylu. Chyba w zeszły czwartek. Albo jeszcze wcześniej. A nie, bo ja poczekaj. No myślę, no nie wiem. Nie wiem, kiedy to było. Może we wtorek. Nieważne, nieistotne.
I podesłałam oczywiście to Joli, żeby sobie posłuchała, bo Jola to jeszcze, jeszcze więcej je po prostu takiego przetworzonego jedzenia, typu jakieś paczkowane pierożki z serem z Lidla, czy jakieś tam inne, bo czasami jej się nie chce gotować. A najlepsze jest to, że ona ma wrzody, które jej się co jakiś czas otwierają, czyli ja nawet nie wiedziałam o tym, tak, że mając wrzody, to już jest stan zapalny, słuchajcie, że my karmiąc te negatywne bakterie, my możemy żyć z takim stanem zapalnym kilka lat, słuchajcie, kilka lat. Stawy. Jeżeli bolą stawy, tak, ja czuję na przykład moje kolano, które dwa razy mi wyskoczyło, <laughs> słuchajcie, tak, dwa razy mi kolano wyskoczyło. To byłam młoda, ile miałam 15 lat, słuchajcie, wyskoczyło mi kolano, po prostu wyskoczyło mi kolano. I miałam przez miesiąc w gipsie i później tańcząc, co ja tańczyłam? Zumbę po jakichś kilku latach, znowu mi wyskoczyło to kolano. A może chyba, a później się jeszcze gdzieś w pracy na pomidorze poślizgłam. <laughs> Słuchajcie, wskoczyło, ale wyskoczyło, ale wskoczyło z powrotem, słuchajcie, taki numer. I wtedy lekarz mi powiedział, że mam po prostu słabe kolano, że jest troszkę wyżej niż powinno być i że jak jeszcze raz takie się coś stanie, to wtedy już operacja, tak? No i do tego, i tak co jakiś czas mnie po prostu boli to kolano. I wiem to, słuchajcie, kawa mi nie służy, kawa źle wpływa na stawy, <laughs> cukier źle wpływa na stawy, więc mając tą wiedzę, tą świadomość tego, że to mi nie służy, odstawiam to, tak? W sumie nie piję już kawy dość długo, to już wiecie, bo gadam już o tym, już gadam, gadam, gadam o tym już dość długo. I teraz już odstawiłam cukier na dobre, powiem Wam, nie czuję potrzeby, bo to był świadomy wybór. Po prostu ja musiałam zobaczyć ten jej wykład, tak? Ja musiałam tego posłuchać, żeby dosadnie to zrozumieć, żeby świadomie to przyjąć i powiedzieć nie, koniec. Ja nie będę dokarmiać swoich negatywnych, swoich niedobrych bakterii, które przejmują kontrolę w środku i które wyniszczają mój organizm. Koniec, koniec, koniec. Słuchajcie. Koniec przetworzonego jedzenia, koniec pizz, mimo tego, że lubię, nie czuję potrzeby, po prostu odeszło to ode mnie. Stwierdziłam teraz, bo to zawsze była taka wymówka, nie? A, bo tutaj czasami po pracy tam nie ugotowałam, to na szybko coś zrobię, wrzucę do piekarnika. Nie, cholerka, nie, koniec. I dlatego z tym się z Wami dzielę, że po prostu podjęłyśmy się z Jolą tego challenge'u.
Koniec cukru. Jola też już od tego czasu w sumie, no nie wiem, powiedzmy tydzień. Tydzień mamy ten challenge, gdzie nie jemy słodyczy. Jola jeszcze zawsze mówiła, że u niej w pracy to albo ktoś jakieś ciasteczka podsyłał, a tu jakieś cukiereczki, ktoś miał urodziny, a tam tak w tej jej pracy to taki zwyczaj, jak ktoś ma urodziny, to zawsze przynosi ciastka, nie? Żeby się mogli wszyscy nażreć, słuchajcie, tak, wszyscy nażreć. To tak wtedy się obżrewasz, nie ma takiego słowa. No, tymi ciastkami, nie? Zjesz jedno, a jeszcze są ciastka, to zjem drugie, nie? No, a co, bo lubię i sobie mogę pozwolić. A bakterie się cieszą. <laughs> Ciasteluszko. A pomnóżmy, kurde, słuchajcie. Już ta gramatyka po polsku. <laughs> Jak ja miałabym wrócić do Polski, słuchajcie, i mówić takim językiem. <laughs> Ja mogłabym mówić po angliszku, po angliszowsku. No i się zgubiłam. No ale nic, no mówiłam o tych bakteriach, tak, które się mnożą i mnożą i mnożą i wyniszczają. No. I tak myślę, że wtedy, gdzie wypiłam te 500 ml soku z kapusty, to było chyba gincie, kurde, niedobre bakterie. Trzeba odbudować te dobre, nie? No i tak właśnie sobie teraz będziemy z Jolką challenge'ować. I teraz, jeżeli Ty masz ochotę dołączyć do tego challenge'u z nami, powiedzmy, że zaczynamy go od dzisiaj, tak, od dzisiaj, żeby wszyscy mogli dołączyć. Obojętnie w sumie, obojętnie kiedy dołączycie, dołączysz, czy to będzie dzisiaj, czy jutro, czy pojutrze, czy podejmiesz tą decyzję, czy nie podejmiesz, to i tak jest okej, to jest Twój wybór, pamiętaj, zawsze mamy wybór, jak chcemy żyć. No i tak, i właśnie ja Wam powiem, fajnie sobie teraz zjadam. Dodaję dużo surowego do moich potraw, takich jakiegoś lunchu czy no tak, lunchu, gdzie wkrajam dużo pomidora, rzodkiewki, zielonej cebulki. Jeszcze potrzebuję kupić ogórki kiszone, tak, żeby troszkę było tego kiszonego, tak. Ogólnie dobre bakterie, słuchajcie, karmią się błonnikiem, tak. Czyli błonnik mamy w warzywach, w owocach, tak, w zdrowym jedzeniu, w jedzeniu, które żyje, słuchajcie, w jedzeniu, które żyje. I także naprawdę zachęcam Was do tego, Byście zaczęli zwracać uwagę na to, co jecie, bo może teraz nic się nie dzieje w waszym życiu jeszcze, ale to się zmanifestuje prędzej czy później, zaczną się pojawiać choroby, różne dolegliwości, a tu coś będzie bolało, a tam coś będzie nie tak i o co chodzi, nie? No. I tak, no. Co ja? No na wieczór oczywiście moje pyszne zupeczki, tak, bo bez zupeczek to nie da rady. Ja jestem bardzo zupkowa i lubię sobie dziabnąć taką zupkę na wieczór, bo jest lekka. I tak, czy ja chcę coś jeszcze, słuchajcie, dodać? Chyba nie, to taka dość w sumie krótka kamerka. Chciałam ją dla Was nagrać. Challenge, słuchajcie, tak, challenge tylko dla odważnych. Kto wchodzi w ten challenge? Też myślę, taka właśnie dieta 80% zdrowego jedzenia i 20% okej. Zjedz sobie coś niezdrowego, nie? Bo to też takie na maksa wchodzenie po prostu 100% w zdrowe jedzenie, no to w końcu może organizm będzie się domagał, nie? Że ja chcę sobie dziabnąć, nie wiem, coś tam takiego słodkiego czy coś. Ale ja stwierdziłam, słuchajcie, że moimi takimi grzesznymi posiłkami, których na razie jeszcze nie wymyśliłam, bo nie czuję takiej potrzeby, co by to mogło być takiego grzesznego? Ja myślę, że jakieś pasty. <laughs> Tak, pasty, jakieś makarony grzeszne, smażone. Nie wiem. Na razie nie myślę. Na razie nie myślę, ale to na pewno nie będzie nic przetworzonego ze sklepu. Z tym już skończyłam. Chyba że to naprawdę będzie fajna rzecz z dobrym składem. Słuchajcie, czytajcie składy, co tam się znajduje w nich. To jest ważne. To jest ważne. No i tak, było akurat 17:17. 17 minut, 17 sekund. W momencie, gdy się spojrzałam, to znak. <laughs> A może jakąś kartę, czy już nie? A słuchajcie, a może zrobimy to takim małym rytuałem, że będziemy znaczy ja będę losować kartę Osho Zen. Osho Zen, Osho Zen, co nam dzisiaj powiesz? Oj. No. Och! <laughs> Haha, sukces. Prosto nie wierzę, ale zajebiście. Słuchajcie. <laughs> Wypadła. Jak zwykle, wypadła. Zobaczcie, jak się... Tam jest mama ziemia, zobaczcie. Mama ziemia. On się cieszy. Świętuje. Przeczytajmy. Przeczytajmy ten sukces. O co tam chodzi z tym sukcesem? 104. Zajebiście. Ha. Jesteście gotowi? Ja jestem. <clears throat> Obserwuj falę oceanu. Im wyżej wzbija się fala, tym głębiej się potem zapada. W jednej chwili jesteś falą, zaraz potem stajesz się doliną po niej. Ciesz się jednym i drugim, nie uzależniaj się od jednego tylko. Nie mów, zawsze chcę być na szczycie. To jest niemożliwe. Po prostu przyjmij, że to jest możliwe. Że to nie jest możliwe, sorry. <laughs> Po prostu przyjmij, że to nie jest możliwe. Nigdy tak nie było i nigdy tak nie będzie. To jest po prostu niemożliwe. Nie leży to w naturze rzeczy. Co więc zrobić? Ciesz się szczytem, gdy trwa. Potem ciesz się doliną, gdy nadchodzi. Co złego w dolinie? Co złego w byciu nisko? To odprężenie. Szczyt oznacza ekscytację, a nikt nie może istnieć w ciągłym stanie podekscytowania. <laughs> Ciekawe. Postać ta najwyraźniej zawojowała świat i cały świat świętuje ten sukces w paradzie pełnej serpentyn. Dzięki ochoczemu przyjęciu ostatnich wyzwań rzuconych przez życie z przyjemnością dosiadasz lub wkrótce to zrobisz tygrysa sukcesu. Powitaj tę okazję, ciesz się nią i podziel się swoją radością z innymi. Ja się cieszę. Pamiętaj przy tym, że wszystkie wspaniałe parady mają swój początek, ale kiedyś się kończą. Jeśli będziesz o tym pamiętać i doświadczane obecnie szczęście wyciśniesz do ostatniej kropelki, zdołasz bez żalu przyjąć nadchodzącą przyszłość. Niech cię nie kusi, by kurczowo złapać się tej wspaniałej chwili, by zawinąć ją w folię, by trwała wiecznie. Największa mądrość, o jakiej musisz pamiętać we wszystkich zdarzeniach, przyjemnych i nieprzyjemnych, w trakcie parady tego życia brzmi, to też minie, świętuj o tak i nadal ujeżdżaj tygrysa. Dokładnie. Nic nie trwa wiecznie, wszystko się kiedyś kończy, dlatego cieszmy się chwilą, cieszmy się tym, co mamy, bądźmy wdzięczni, ale się w ogóle czuję lekko. Powiem Wam, Poczułam się tak mega lekko, tak po prostu zalała mnie taka fala takiej lekkości i tak jakbym się na chwilę oderwała od ciała, ale tu dalej jestem, nie wiem. Jakieś takie dziwne rzeczy się dzieją ostatnio. <laughs> Także tak, słuchajcie, bądźmy wdzięczni, naprawdę, bądźmy wdzięczni, cieszmy się chwilą i pamiętajcie, że to naprawdę, to jeżeli ktoś z Was żyje w nieprzyjemnym momencie swojego życia, doświadcza przykrych sytuacji, zdarzeń, to minie, to wszystko minie. To jest tylko tymczasowe, tak samo jak i sukces i przyjemności. No, nauczyć się straty. <laughs> Jak coś mamy, później tego nie ma nagle. No i tak. No nic, kochani, bo mnie jakaś ogarnia taka fala, chyba sobie zaraz szczelę jakieś oddychanko, bo czuję, że mnie wyrzuci w kosmos chyba. A, dobra, nic. Trzymajcie się, moi piękni, cudowni. Dziękuję jeszcze raz za wszystkie subskrypcje. Może nie podziękowałam wcześniej, ale najważniejsze. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, lajki, komentarze. Dziękuję, że jesteście. Moc miłości w waszą stronę wysyłam i bądźcie spokojni <laughs> w tych czasach. Pa, kochani. Namaste.